Siema, widzę tutaj Kumixx, a dzisiaj otworzymy Stardropy i Megaboxy za darmo w sklepie, więc wbijajcie do Brawla i otwierajcie, no. Taka nowina, że się nigdy nie powtórzy. czterdzieści dwa Stardropy i siedem Megaboxów. Najpierw zacznijmy sobie od Stardropów. Dobra, otwieramy. O, będzie się chyba długo ładować. Widzowie, <laughs> zostałem oskamowany na czterdzieści dwa Stardropy, no nie mam ich, ale spróbuję zresetować Brawla. Dobra widzowie, udało się, chyba mamy. Dobra, otwieramy. Bardzo rzadki. Znowu ładowanie, PogChamp. Co się dzieje? Dobra, już jestem, tam było sto monet. Dobra. Teraz otwieramy tego. Nie ma. Rzadki. O, <laughs> i znowu ładowanie. Kurde, nie pokazałem wam, co tam jest. Dobra, teraz może legenda. Aha. O, już. Dobra, lecimy szybciutko. No, co? Najbardziej szczęśliwe stardropy, widzowie. Ja nie mogę, no. A, widz widzowie, mam takie, y, taką prośbę, nie zapraszajcie mnie w Brawlu, bo ja nie chcę tego, jakby wy mnie zapraszacie, ja nie mogę na przykład odcinka nagrać, bo no. No kurde, Wiktor. No co się dzieje z tymi stardropami? Są same rzadkie. Może teraz będzie rzadki. Bardzo rzadki. O, no co się dzieje, widzowie? Trochę kredytów chociaż to. O, epicki w końcu coś. No, dajcie mi legendarnego. Chcę legendarnego, a nie. Widzowie, ja nie wiem, co się dzieje.
No nie no, nigdy takiego pecha nie miałem. O, mityczny! dwieście kredytów, to już lepiej, lepiej. Już lepiej jest, ale i tak nie jest wspaniale. Pff, aha. I to tyle. O. I teraz siedem megaboxów. Ja takie lagi. Dobra, mamy. Trzy przedmioty. PogChamp. Ładujący się ekran. PogChamp. O, pięć przedmiotów. No, co się dzieje, widzowie? Taki pech. Ja nie wiem. O, ty, biały kruk. On jest mega. Mi się on mega podoba. Dobra, dzięku, dziękuję Brawl Stars za chociaż to. Tutaj nic. Może w tym coś. O nie, trzy przedmioty. Widzowie, no... Na, najbardziej pechowy opening. Dzięki za oglądanie, to był taki krótki odcinek z openingu. No ale co, no siema.